Oczywiste jest teraz, jak na to patrzymy, no tak, no ta epoka się tym cechowała i takie rzeczy były. Ale znacznie trudniej stwierdzić, w jakim duchu czasu my teraz żyjemy, co jest takim wspólnym motywem, który nas pcha do przodu.
Ciężko jest w ogóle w jakikolwiek sposób zamknąć nas w jakichś ramach, bo my konfrontujemy się z kolei z tak rozwiniętą technologią, z tym, że mamy komputer, że mamy jakieś narzędzia, które mają bardzo wysoką moc obliczeniową, że jesteśmy w stanie przetwarzać większą ilość danych, a co za tym idzie, to rozwija właśnie naszą naukę i e, wszystkie branże e, takie naukowe, przyspiesza proces badawczy. No to, to niewątpliwie pozwala nam wyciągać znacznie szybciej wnioski, które kiedyś musiały być prowadzone w bardziej rozległym czasie. Dodatkowo, no jednak te urządzenia technologiczne, z których, i rozwiązania technologiczne, z których korzystamy na co dzień, bardzo mocno też nas rozwijają i pomagają nam w jeszcze większym stymulowaniu wiedzy. No z jednej strony dalej to jest plus, dalej i, i to jest minus, no bo z jednej strony fajnie, że mamy coraz większą wiedzę i fajnie, że jesteśmy w stanie upowszechniać coraz bardziej ciekawostki i że człowiek jest taki, powiedzmy, nawet bardziej wyedukowany, ale z drugiej strony no minus niewątpliwie jest taki, że są momenty, kiedy tych informacji jest po prostu za dużo i człowiek jest przebodźcowany. Jak zachować stoicyzm w momencie, w którym cały czas dostajesz jakiś trigger w postaci tego, że no tutaj nie będę raczej na te tematy polityczne ostatnich e, miesięcy wchodził, bo to nie chcę, żeby to był jakiś podcast polityczny. No ale tak właśnie nawet analizując sobie pryzmat tego od kowida, to jest nieustannie triggerowanie nas jakimś bodźcem informacyjnym. I niektóre z nich są pozytywne, ale więcej jest raczej tych negatywnych. I ja tutaj pracy dziennikarskiej nie będę w żaden sposób oceniać, bo, bo myślę, że, że to nawet nie jest w mojej gestii, żeby to robić. Ale z drugiej strony myślę, że każdy z nas powinien tak zmienić trochę perspektywę momentami i spojrzeć, no ale dobra, czemu oni nam wysyłają codziennie informacje o tym, że, że nasze bezpieczeństwo jest zagrożone i tego, że musimy się już przygotowywać, skoro de facto jeszcze nic takiego się nie wydarzyło. A jeśli już ogłaszają coś takiego, to gdzie jest ten dalszy krok? Skoro mówią mi, że, że nie jestem bezpieczny i że muszę coś zrobić, żeby poczuć się bezpiecznie, no to niech, niech się faktycznie coś dzieje, żebym poczuł się bezpiecznie. Niech już będą te dalsze kroki, skoro powiedzieli A, to niech powiedzą B. A tutaj zazwyczaj kończy się na tym A, bo to się klika. Mimo i, i, i to właśnie nas stymuluje do tego, że, że nie czujemy się już tak komfortowo, tak bezpiecznie, że, że nasze decyzje też są przytłumione prze, przez ten ogląd, że ale przecież zaraz to się może skończyć. Czy, czy jest w ogóle sens podejmowania jakichś takich długoterminowych decyzji? I też nie pozwala nam się cieszyć i zakorzeniać tu, tu i teraz, i w tej chwili, w której jesteśmy, i w tych emocjach, w których jesteśmy, bo, bo już mamy w głowie to, że przecież zaraz możemy tego nie czuć, ale zaraz, albo zaraz nie możemy tego nie mieć, albo zaraz trzeba będzie wyjeżdżać, albo no wiesz, no dużo, dużo tego było.
Non-stop kortyzol.
Tak, tak, non-stop kortyzol. Tutaj nawet Myślę, że ta dopamina, która wydzielała się jeszcze wcześniej w mediach społecznościowych, to została przy, przyćmiona przez ten kortyzol i, i przez te, te negatywne informacje. No i to, to jest pułapka, o której warto by było mówić głośno, żeby uświadamiać i żeby ten człowiek, nasz modelowy człowiek, był w stanie po prostu jakoś przesiać te informacje i wziąć rzeczywiście to, co jest dla niego ważne i to, tą informację taką obiektywną, a nie nacechowaną emocjonalnie i podejmować na podstawie tej obiektywnej informacji dalsze decyzje. No ale to jest umiejętność też, którą trzeba sobie wykształcić, a nie każdy podejmuje tą pracę, żeby ją wykształcić. I to jest już kolejny problem.
Wydaje mi się też, że sytuacja, w jakiej jesteśmy, nie sprzyja takiej tendencji, ponieważ może się ze mną zgodzisz, może nie, ale wydaje się mi, że dziennikarstwo delikatnie się zmieniło na przestrzeni ostatniego czasu. To znaczy, miałeś na przykład okazję mi opowiadać na temat Kapuścińskiego, jeszcze jak robiliśmy klatkę ostatnio na siłowni.
Tak. Tak.
I pomyśl sobie, jakim rodzajem to był dziennikarz, jaki reportaż on pisał. Ja miałem Heban okazję czytać, bardzo też polecam Kapuścińskiego. Czy na przykład George'a Orwella, Droga na Molo Wigan. Też świetny reportaż o tym, jakie są warunki życia skrajnej nędzny robotników, jak te kompanie wszystkie węglowe ich, powiedzmy, wykorzystują, najprościej mówiąc, jak wygląda ich życie. Dokładnie opisał, on żył z nimi i opisywał to, jakich rzeczy doświadczą. Pomyśl sobie, który dziennikarz obecnie, który mówi pompatyczne stwierdzenia tu i tam, pięknie mówi, doświadczył rzeczywiście takich rzeczy, tak jak Kapuściński, który jeździł po świecie chociażby, czy Orwell, który jeździł do nędznych miejsc.
Wiesz, ja myślę, że, że teraz też konfrontujemy się z tym, że dziennikarzem może być każdy i wystarczy w jakikolwiek sposób pokazać się na tej przestrzeni medialnej, żeby nagle móc się nazwać dziennikarzem albo żeby dostać nagle funkcję dziennikarza. No tutaj należałby się raczej szacunek każdemu z tych osób, która się wykształciła w tym kierunku, żeby nim być. Nie należy każdego promować w ten sposób, nie należy każdego mianować dziennikarzem. I nie każda osoba działająca w przestrzeni publicznej po prostu jest tą osobą, która może to robić w ten sposób. Niemniej jednak dalej tutaj kluczowe są ten aspekt, jaką oglądalność przyniesie nam dany człowiek, albo ile zarobimy na tym, że tutaj wystawimy go na, że wystawimy go na, na przód i że będzie naszym bohaterem głównym prowadzący jakiś program. No, to jest raczej taka kalkulacja bezwzględna matematyczna, w której no, cyferki muszą się po prostu zgadzać i to wykształcenie już wtedy nie ma znaczenia. Bo, bo to, czy, czy ktoś się ogłupi, czy, yy, czy ktoś powie coś, coś głupiego, czy, czy powie coś merytorycznego, to już nie ma nie większego znaczenia, no bo im większa patologia, <laughs> im, im, im coś ktoś powie głupszego, to tym bardziej będzie to klikane i to więcej szumu zrobi, a co za tym idzie, więcej zarobią na tym. No i to jest um, kolejny aspekt, na który warto by było zwrócić uwagę, że to nie jest dobry kierunek, w którym idziemy. Ale też, Mati, ja myślę, że nie ma tutaj co tak negować całego świata. Ja myślę, że są po prostu ludzie, którzy, którzy postępują w ten sposób, są ludzie, którzy postępują w ten sposób. Myślę, że gdyby dany program nie miał grona odbiorców, to by, to by go po prostu nie robili. A tych programów rozrywkowych jest coraz więcej, więc tych odbiorców jest coraz więcej. I ja bym oczywiście, że chciał uświadamiać ludzi i chciałbym sprawiać, że, że stają się oni coraz bardziej świadomi swoich decyzji, ale chyba nie mam takiej mocy. Ja mogę o tym mówić, ale to też ja, ja nie mam wpływu na to, czy, czy to dotrze do kogoś, czy nie. Więc tutaj raczej warto by było po prostu zastanowić się nad samym sobą i, i zmieniając świat od siebie samego, jesteśmy bardzo w stanie dużo zrobić. No i to, to jest taka, taka moja sentencja podsumowująca <laughs> rolę dziennikarzy w, współcześnie. Ale też są na pewno dobrzy, do, dobrzy dziennikarze, którzy, którzy fachowo podchodzą do swojej pracy i którzy faktycznie umiejętnie są w stanie syntetyzować dane i, i przekazywać tą informację bez całej emocjonalnej otoczki, w której spakujcie się, bo, bo niedługo będziecie musieli uciekać, albo żyjemy w bardzo złych czasach, albo kolejna nieprzemyślana decyzja kogoś tam. No takie, tak, takie, takie tytuły, tylko żeby to ktoś to kliknął, a potem się okazuje, że w sumie niewiele z tego wynika, że opisują tam, że o godzinie tej i tej, kiedy był wywiad z tym i z tym, to nie wiem, żyrandol spadł, albo nie wiem, kot przebiegł po korytarzu i to jest treść tego artykułu, w ogóle niezwiązana z istotą informacji, którą należy przekazać.
Klasyka. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.